Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale fishingstore.pl. Tym razem wybrałem się kajakiem w poszukiwaniu letnich okoni. Przy okazji, wykorzystując cuda techniki, mam zamiar sprawdzić kilka miejscówek na jeziorze, w których jeszcze nie łowiłem. Co z tego wyjdzie? Przekonajcie się sami. Zapraszam na kolejny odcinek.
No zobaczcie, tutaj według mapy na Deeperze jest bardzo fajny płyciaczek, właśnie się do niego zbliżam i mam nadzieję tutaj połowić obrotówką, może te ryby będą właśnie na łące. Tutaj będziemy mieli 1,3, tak jak widać, metr, nawet tutaj 2, jest taki fajny języczek, tu już dookoła jest głębiej, więc będę starał się to obłowić obrotówką, może jakimś twitchikiem, może poperkiem, jak się ryby podniosą wyżej, a później dalej cisnę na jakieś głębsze miejscówki, szukać czegoś na podłodze i gdzieś tam w okolicach 5-6 metrów, może tam będą jakieś ryby.
Aj, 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 aj. To już była troszeczkę lepsza rybka. Czwarta ryba w czwartym rzucie. Jest nieźle. Tylko kurde, o co chodzi z tym rozmiarem, to nie mam pojęcia. Ale na razie zabawunia, więc... O, jest kolejny. O! Czyżby lepszy? Udawał. Nie no, kłamot. Obrotówka dobra na wszystko. O! O! Podbierakowy!
Ja je.
No i najlepsza ryba to takie 31 centów. Nie wiem, czy go w ogóle widać, bo światło jest okrutne, <laughs> już tak, słońce wysoko. No ale taka trzydziesteczka, wypuszczamy go. A oprócz tego kilkanaście rybek po 20 parę do, myślę, 25 centymetrów. Też nie wszystkie sobie odpływają. Generalnie łąka 1,5, 1, 2 mniej więcej taka głębokość, zielsko. No i obrotóweczka, Rotex trójka. Praktycznie bywały takie momenty, że co rzut, chyba 4 czy 5 rzutów pod rząd miałem rybę. No ale niestety rozmiarowo jedynie ta jedna trzydziestka, którą mogę sobie zaliczyć, że jest to akceptowalna ryba. Cała reszta to drobnica, dlatego kończę tutaj obławianie płytkiej wody i ruszam na głęboką, na jakieś spady. Poszukam sobie też jakichś miejscówek na deeperze, ale zaraz Wam o tym opowiem trochę więcej, bo mam fajny patencik właśnie związany z deeperem Wam do przekazania. Natomiast teraz lecę spróbować jeszcze coś złowić i później będziemy gadać dalej. Lecimy! Echosondy są bardzo ważne, czy to pod kątem map, czy to pod kątem tego, co się dzieje pod wodą, ale czasami wystarczy po prostu nasz zmysł wzroku. Ja z daleka dojrzałem żerujące ptaki, które skupiły się w jednym miejscu, a to oznacza, że tam prawdopodobnie jest zgrupowana drobnica, a jeżeli ptaki bombardują z góry, to bardzo często okonie bombardują z dołu, więc lecę tam i mam nadzieję, że uda się coś fajnego złowić.
A, spadł, kurde! Ten był lepszy, ale w ogóle co to było za branie? Totalnie się tego nie spodziewałem.
O, jest, chyba lepszy. Oj, spadł! Kurde, spadł na kanibala ósemkę. Oj, to chyba była lepsza ryba. No, odrobinkę lepsza rybka. Uuu. No, o, to już fajna rybka, 3+. O, uspokój się. Tak jak mówiłem, o, kanibalek ósemka. Czy coś takiego. Do siaty z nim, bo ewidentnie coś się tutaj dzieje.
Więc na razie nie będę ich wypuszczał, tylko trzymał w siatce. Z tego napłynięcia dwie rybki, jeden taki 20 parę, myślę, że 27,8, a drugi troszeczkę większy. Zaraz sobie go z ciekawości zmierzę. No chodź. No, a drugi równe 30. Taka rybka. Też go wypuszczam i płynę szukać dalej. Prognoza mówi, że dzisiaj będzie 35 stopni, więc nawet nie chcę myśleć, co będzie się działo o 12 czy trochę po południu. Teraz jest 10:20 i już jest mega, mega gorąco. Dlatego przestrzegam Was, żebyście nie ruszali nad wodę w takich warunkach, nieprzygotowani, bo może skończyć się to niezbyt przyjemnie. Pomijając wszelkiego rodzaju oparzenia i tak dalej, to jakieś nawet udary czy tego typu tematy, także zawsze czapka koniecznie, coś z długim rękawem. Ja w tej chwili mam na sobie koszulę, która jest mega przewiewna, ale chroni mnie przed słońcem. Oprócz tego komin, którym możemy w razie czego zakryć twarz. Oczywiście okulary, no to w moim przypadku absolutna podstawa. Natomiast jeszcze bardziej podstawowy jest krem z filtrem. Ostatnio zapomniałem, nie spodziewałem się, że będzie takie słońce i spaliłem sobie nogi. A nie wytrzymałbym tu w długich spodniach, umówmy się. Dlatego krem z filtrem, jakikolwiek, nie jest to lokowanie produktu, uprzedzam komentarze. Po prostu jakikolwiek krem, żeby zabezpieczyć się przed słońcem, zarówno nogi, jak i jakieś tam inne miejsca, jeżeli nie macie odpowiedniej odzieży. Ja na przykład też często smaruję dłonie, mimo tego, że mam rękawiczki, ale nie do końca lubię łowić w rękawiczkach, także dłonie, nogi, stopy, uszy, nos, wszystkie te miejsca, które są narażone na słońce. Bardzo, bardzo Wam polecam się przed tym chronić, bo to jest dziadostwo, którego może trochę nie odczuwamy, może trochę lekceważymy, ale później w nocy, <laughs> chyba się ze mną zgodzicie, piecze, jest niebezpieczne dla skóry. Bardzo, bardzo, bardzo niefajne, także ja się smaruję i zaraz wracam do łowienia i Wam w takich warunkach polecam to samo.
Niestety, upał w pewnym momencie był nie do wytrzymania, więc nie mogło się to skończyć inaczej. Spłynąłem na przerwę, schować się w cieniu, coś zjeść i chwilę odpocząć. Widzimy się za chwilę. Tak jak wspominałem, na ten wypad zabrałem ze sobą Deepera i może Wam się to wydawać dziwne, no bo pływam z dużą echosondą, która jest na stałe zamontowana na kajaku, ale w tej echosondzie niestety nie mam map.
I tutaj z pomocą przychodzi Deeper, bo od jakiegoś czasu dysponują oni bardzo szeroką bazą map. Jest bardzo dużo jezior, nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Ta baza się cały czas aktualizuje i jest to moim zdaniem mega, mega pomocna rzecz. Ja co prawda znam trochę to jezioro, ale jest kilka miejscówek, na których nigdy nie byłem. Z reguły pływałem tutaj małą łódeczką i nie chciało mi się ciskać na drugi koniec jeziora. Co śmieszniejsze, kajakiem jest dużo szybciej, ale to temat na inną rozmowę. W każdym razie teraz będę chciał popływać właśnie w troszeczkę inne miejsca, w takie, które będę mógł sobie właśnie namierzyć tutaj na mapie. Za chwilę Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Jest to bardzo, bardzo pomocne. I teraz co najważniejsze, kupując Deepera, taką mapę przez 3 miesiące macie totalnie za darmo. Później kosztuje ona 29,99 miesięcznie lub, o ile dobrze pamiętam, 89 rocznie, więc nie jest to jakiś duży wydatek, a mega, mega, mega komfort, bo dzięki temu jesteśmy w stanie namierzać miejscówki. Często takie pływanie, szukanie, ono jest fajne, można trafić coś fajnego, ale umówmy się, że jeżeli widzimy na mapie, że tam jest górka, możemy się spodziewać, że na tej górce będą ryby, albo jakiś fajny spadek, albo inna rzecz i to jest naprawdę bardzo, bardzo pomocne. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj pełny praktycznie obraz jeziora. Jest ono takim typowym rynnowym jeziorem, dosyć głębokim, dlatego muszę szukać miejscówek gdzieś dookoła, w przybrzeżnych strefach, tak jak stoję tutaj teraz, jest bardzo fajny spadek. Takich właśnie miejscówek będę szukał w tej części jeziora, ale to, co mnie najbardziej zastanawia, to miejscówki po tej stronie. Tutaj mamy dużo płyciaków. Dzisiaj rano pływałem po takiej łące, gdzie było sporo ryb i liczę na to, że może tam gdzieś też na taką łączkę wyjdą okonie i uda się coś fajnie połowić, bo zdecydowanie dzisiaj takie obrotówkowe łowienie dało dużo fajniejsze efekty niż łowienie na gumy z podłogi.
Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Deepera, to oczywiście walcie śmiało w komentarzach, a teraz, gdybyście chcieli kupić takie właśnie urządzenie, to mamy mega promocję. Kupując Deepera Chirp 2 Plus, uchwyt, który normalnie kosztuje prawie 250 zł, jest totalnie gratis. Mega fajna promocja i to jest bardzo, bardzo pomocne urządzenie, bo możemy sobie zamontować Deepera do naprawdę różnych środków pływających, czy to tak jak w tym przypadku kajaka, czy też bellyboata, łódki, czy cokolwiek innego. Także zachęcam Was, oczywiście link zostawiam Wam w opisie do tego filmu, a teraz wracam do łowienia.
No dobra, płynę na te miejscówki, które wypatrzyłem sobie na Deeperze. Co prawda niewiele się tu dzieje, trzeba przyznać. Niestety całe jezioro, a ta część w szczególności, jest jedną wielką miską, więc nie ma tu ani górek, ani jakichś innych ciekawych tematów. Cały czas będę musiał obławiać spady od trzcinowisk. Są one bardzo zróżnicowane, jedne są bardziej agresywne, inne są bardziej wypłaszczone, więc generalnie trzeba pokombinować, trzeba właśnie w takich miejscówkach się pokręcić. Dodatkowo na końcu znalazłem płyciak, więc sugeruję to, że może tam być łąka, a na takiej właśnie łące udało się połowić rano. Jedna rybka 30+ w gronie tych maluszków wyjechała, także kto wie, może to będzie recepta. Cisnę, lecimy dalej.
Spod samych grążelina. W pełnym wyrzucie. Ale nie jest to zbyt duża rybka chyba. No, taki ostatni też nie jest. Taki okonek. Okonek nawirujący ogonek. No niestety, ten dzień się skończył bardzo szybko. Co prawda jeszcze się nie skończył, trochę chyba przesadziłem z tą wypowiedzią. O, tym bardziej, że mam rybę. <laughs> Jeszcze się nie skończył, ale chyba trochę za długa była ta przerwa. Miałem rybę. Chciałem powiedzieć? Nie, mam. Aha, chyba jest tak mała, że w ogóle jej nie czuję. Dobra, jest okonek. To była ostatnia rybka tego wyjazdu. Podsumowując, mimo sporej ilości ryb ich wielkość nie powalała, ale niestety tak to już z okoniami bywa. Te lepsze ryby odpalają się często na krótką chwilę i wstrzelenie się w nie nie jest takie proste. Na szczęście nie jest to na pewno mój ostatni wyjazd na te ryby w tym roku. Zresztą zobaczcie, co was czeka w kolejnym odcinku.
W Krakowie na weekend ten miesiąc, Wow! Wow! Kończę, kończę. Nara. Widzieliście to? Wow!